Nasz mały bandyta, bo jest bardzo zdenerwowany, niedobry, już będzie wchodził do transportu. Ten koniczek, co nam od...
Bandziorku, spokój!
Bandziorek! Ten, co nam właśnie sprzedali Rumuny. 14 150.
Romanio, spokój!
Stałam tutaj 4 godziny nad nim i czekałam na obcokrajowców, żeby go odkupić. Bo on już był sprzedany przez polskiego dziadka do obcokrajowców, do Rumunów. Bandziorek!
Bandziorek będzie miał na imię.
Bandziorek będzie miał na imię, tak.
Tato, ale uważaj, bo on bardzo kopie.
Bandziorek. Bandziorek jest bardzo spocony.
On już jedzie.
Bandziorek jedzie prosto na kastrację.
Dobra, odsuń się, Mirela, odsuń się proszę. Tato, odsuń się. Tato! Próbuję przegadać tatę, byś też wziął bandytę.
Bandziorek, bądź grzeczny. Idziesz, dzieciaku, ładnie, tak. Idzie.
Spokojnie.
Bandziorek. Ho, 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 ho. Bandziorek jedzie. Grzeczny chłopak. Grzeczny.